Witam wszystkich. Dzisiaj nagrywany ten odcinek będzie nową kamerką. Tu jest ta płyta. Sobie zrobię zdjęcie jeszcze. Dobra. Zdjęcie zrobione. Więc tak, na takiej wysokości mogłoby być. Może w sumie o takiej. Także nie wiem, czy to nie wyjdzie tylko o jeden otwór, czyli dolna część haka będzie tutaj w tym miejscu, gdzie jest górna. Klucze mi się trochę zdekompletowały. Jaki to będzie klucz? Jaki to będzie klucz? 17? Nie. A z tej? Tu jest jakiś inny. No. A, tu jest. A to jest gwint? Co tutaj jest? Dziwne. Dobra. Nie mam takiego klucza tutaj. 17. Co to jest? 16? O, trafiłem. Dobra. Zobaczymy, czy uda mi się tak to odkręcić. Kurczę, jak to lekko zakręcone było. Czajcie? Zobaczcie. Ale jaja. Wprawdzie jeździłem, nie sprawdzałem tego. No, tu jest jakiś gwint. Chyba. Tu jest jakiś gwint. Co to jest za śruba? 10 i 9. Muszę podjechać kupić, bo tutaj widzę, są większe otwory. I co? I zaraz zobaczymy, co tutaj mi będzie potrzeba. Ale one takie samo, tak jakby samokontrujące. Ciężko idą do samego końca, więc nawet jakby się poluzowało, to by się nie odkręciły same. Podejrzewam. Zaczęłoby mi tam tłuc pewnie na haku i bym się gapnął, że coś jest nie tak.
No i nagrywam w 4K w 60 klatkach. Zobaczymy, jak uda mi się obrobić ten materiał. O. Tak to wygląda. I teraz tak. Płyta. Coś takiego. Albo coś takiego. Tu powinno w sumie pasować na otwory. Tak, tu będzie pasowało. Coś takiego powinno być. Tylko że teraz te śruby będą mi pewnie za krótkie. A może bym tak przekręcił? A co mi to da? Będzie homologację widać. No nic, na razie przyłapiemy jednym. Nie. Zaraz spróbujemy o tak przykręcić. O. Jakieś podkładki by się przydały pewnie. Dobra, zaraz zobaczę, czy tu będzie pasować otwory. Pasują. No jakbyśmy dali o tak. Homologację by było widać. A śruby te wystarczą? Czy nie wystarczą? Wystarczą, ale nie bardzo chyba. Trzeba wziąć dłuższe najwyżej. No coś takiego by było. Albo jeszcze do góry podnieść. Ale nie będzie tej homologacji widać. Tylko czy tyle mi wystarczy?
Zaraz muszę pomyśleć. No i tak, wrzuciłem na społeczność pytanie. No i widzę, że jak na razie to większość jest 80% za tą pozycją drugą, tak jak teraz mam. I musiałem odświeżyć, ale to widzę, że ta druga pozycja jednak wygra. No i w sumie tak sobie siedzę i myślę, że nie byłoby to głupie, bo nawet podczas cofania, żeby to podczepić, to nie uderzę czy w gniazdko, nie no, w gniazdko mogę uderzyć, jak krzywo podjadę, ale jak będę równo podjeżdżał i jak podjeżdżam równo i widzę w lusterkach dwie strony równo, w równej odległości, no to jest szansa, że trafię w środek i tutaj nie wjadę gdzieś tutaj w ramę, jak za daleko cofnąć, tylko uderzy mi w tą blachę. To też jest takie lepsza opcja. No i też tak sobie myślałem, że nawet podczas mycia jakby ta homologacja od tego, no jakby była widoczna na dole, mogłaby odskoczyć, bo to jest jakaś naklejka. To zawsze mam zdjęcie, ale jak w razie czego przecież mogę odkręcić i ta homologacja tam będzie widoczna. Głównie to na Niemcy chodzi, wiecie, tam są, mają pierdzielca, ale to ja nie mówię, że źle, że mają na tym punkcie korbę, tylko po prostu tak mówię informacyjnie, nie, że zazwyczaj o teraz jak widzę nowy zestaw i tu wszystko, nowe pasy, wszystko jest w miarę w porządku, to raczej się nie czepiają, tyle kursów zrobiłem, ja ani razu mnie nie zatrzymali. No ale lepiej się strzec, jak to się mówi. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Na tej poprzeczce ta dolna śruba się trzyma z haka. I to na 4. I tu jeszcze górna do tej blachy. Tutaj utwardzane śruby, podkładki 10 na 9. Zaraz podczepię i zobaczymy, ile się podniosło. Ile tu jest? 69, tak? 69. A tu 70. 1 centymetr już tylko jest różnicy. O, tu jest 69. Może tutaj płytka, zależy która te. No, ale jest 69. Może 68. No, jest równiutko teraz. Jadę się przyjechać i zobaczyć, jak to teraz.
Bo tutaj zrobił, a tutaj już jest stąd spadek.
A, tam jest spadek. No, ale już widać nawet, że jak było 10 cm różnicy, jak podniosłem 5 cm, to już powinno być ok. Jadę się przyjechać i zobaczymy.
No i powiem wam, że jest lepiej. Tam jechałem po gródku, trochę było nierówności. No to troszeczkę podskakiwało, ale już ogólnie 80 jadę i nic nie podskakuje. Zaraz jeszcze wyjadę na obwodnicę. Przejedziemy jeszcze przez tory. Czyli już jest o wiele, o wiele lepiej. O, nawet przez tory normalnie się przejechało. Nic nie rzucało. Jest ok. Czy czasami troszeczkę tak mówię, ale gdzieś tam jakichś takich mega nierównościach. O, no takich to jeszcze ten, ale mi chodziło też na równej drodze. Ja wtedy wam pokazywałem, jechałem po równej drodze. Gdzie jedziemy? Tam czy tu? Tu pojedziemy. Po równej drodze jechałem i podskakiwałem, więc... O, teraz nowe przepisy, trzeba panią przepuścić. <laughs> Pani się nawet śmieje. <laughs> Chyba wie o co chodzi.
Pani też wie, o co biega.
Też zobacz, jechała na rowerze, a przeprowadza no przez przejście. <laughs> Ale nam paliwa nie zabrakło. Na rezerwie jeżdżę. A, jest luks.
Super blisko.
Jest luks.
No teraz tak.
Jest luks. O, zaczęło mi mrugać, zobacz. <laughs> Ostatnia kreska zaczęła mrugać. No i 95 na godzinę, o. Jest ok, jest ok. Zaraz wam pokażę. Jest ok. Nie podskakuje. Może troszeczkę gdzieś tam jeszcze, ale to już to tyle, to już jest do przeżycia. Wcześniej to normalnie aż byłem załamany byłem. A moja uprawa bezorkowa, która nie udało się zasiać. Zobaczymy jeszcze na szosie, jak to stoi. 68,5.
69. Pół centymetra jeszcze tylko jest tył w górze, ale już jest super. Nie będę więcej podnosił, bo następne przesunięcie to by było aż tutaj, czyli 5,5 centymetra w górę. Czyli tu już by było 70, 73, czy tam 74, to nie, to już by było za wysoko. Za wysoko i za duże naciski byłyby na ten hak wtedy. Za duży nacisk byłby na hak. A teraz i tak zawsze się ładuje troszeczkę więcej naprzód, żeby przyczepa nie myszkowała, więc wydaje mi się, że się udało i no i będzie dobrze. No. Operacja zakończona sukcesem. Teraz tylko przypilnować jeszcze, żeby się nie luzowało. Pojeździć trochę, dokręcić i będzie ok. Dobra. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.